Cześć ZROWERSI, to znowu ja, Angelika. Dzisiaj odpowiem na kolejne pytanie. Którą dietę wybrać, aby schudnąć? Tak naprawdę każdą. Proces odchudzania zaczyna się w momencie, kiedy jesteśmy na deficycie energetycznym. A cóż to jest i na czym on polega? Chodzi o to, że musimy spożywać mniej kalorii niż zakłada nasze zapotrzebowanie całkowite. Tutaj krótki przykład. Jeżeli nasze zapotrzebowanie wynosi dwa tysiące kilokalorii, możemy sobie to delikatnie zredukować. Odejmiemy sobie przykładowo dwieście kilokalorii, skończymy na tysiąc osiemset i to już będzie nasz deficyt energetyczny. Ale jeżeli chcesz to zrobić szybciej i w zdrowy sposób, zachęcam Cię do wybrania naszej diety odchudzającej, którą znajdziesz w dwóch wariantach, pięcio bądź trzy posiłkowym. I pomimo tego deficytu energetycznego zapewniamy Cię, iż nasze posiłki zachowują najwyższą wartość odżywczą. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie na adres. Pamiętajcie, zostawcie swój numer telefonu, a my się z Wami skontaktujemy. Obserwujcie nas, śledźcie naszą grupę ZROWERSI, będzie się tutaj pojawiać coraz więcej takich filmików z odpowiedziami na Wasze pytania. To co? Wszystkiego dobrego. Just Mniam!